Ludzie, spokój! Spokój! Patrzcie! To nie są ręce urzędasa, to są ręce człowieka, który ciężko pracował na chleb, tak jak wy. Daj tę beczkę! O! Ja się nazywam prezes Dyzma i po to się zgodziłem być prezesem, żeby pomagać takim ludziom jak wy. Takim jak ja sam. A panowie w swoich gabinetach myślą, że pozwolimy się traktować jak bydło, a ja im mówię nigdy! Bo my jesteśmy solą w oku tej ziemi. Bo jest napisane w Biblii oko za oko, ząb za ząb i takiej sprawiedliwej zapłaty będziemy żądać za wasz cukier! A takimi środkami będę bronić polski cukier, będę bronić to, co nasze i zwalczać zagraniczną konkurencję. Tu słyszałem od dyrektora, że cukrownia pieniądze z ministerstwa wpłaca na konta zagraniczne do Luksemburgu. Nie będzie takich machlojek, to mówię ja, Dyzma, prezes. Przyszedłem tu ratować polski cukier.
Mam... Jestem zdenerwowany trochę. Chociaż często występowałem publicznie. I powiem Państwu, że od małego byłem tak wychowany, że zawsze mi smakowało to, co nasze polskie, że to, co nasze, dla nas najlepsze, że do tego mamy przystosowany organizm, bo wszystko inne nam szkodzi. O, najlepszy dowód, że polska wierzba płacząca uschnie nad Gangesem, a polski kompozytor Chopin uschnie na suchoty, na emigracji. Ja sam po zagranicznych koniakach to choruję, a polska wódka smakuje mi niezmiennie. Czego i Państwu życzę. Do widzenia.